Hej, witajcie wszyscy na kanale Na Tropie Przyrody. No i co tu dużo mówić. To jest chyba najpiękniejsze miejsce, w jakim zaczynałem kiedykolwiek film. Nie wiem, czy będę zaczynał w ładniejszym, bardzo mi się podoba, nie wiem jak, co sądzicie o tych bagnach? Są bardzo rozległe i to jest super, ptaki są tu, wszystko tu jest. Ale jedyny minus jest to, że one są po prostu przy drodze i teraz auta nie jadą, ale zaraz będą jechały i pewnie będziecie słyszeć szum. E, I co? E, dzisiaj zajmiemy się zaskrońcem zwyczajnym, czyli najbardziej pospolitym wężu w naszym kraju, e, najczęściej występującym, który jest na całym obszarze Polski i naprawdę jeżeli się, nie trzeba się aż tak starać, żeby go znaleźć i po tym filmie możecie wyruszyć nawet w niedalekie swoje okolice, nawet jak mieszkacie gdzieś na jakimś blokowisku i poszukać po prostu tego węża. Więc dzisiaj wam pokażę, jak go znaleźć, pokażę wam, co lubi, po prostu wam opowiem o tym wężu, bo jest bardzo ciekawy. I co? E, jako iż zaskroniec, no to wszyscy dobrze wiemy, że zaskrońce są bardzo związane z wodą. One nie są związane wyłącznie z wodą, ale bardzo lubią przebywać obok wody. Przez to jesteśmy właśnie na takim mokradle. Są tutaj różne ropuchy, żaby zielone i tak dalej. E, I po prostu będziemy ich tutaj szukać. E, Mam nadzieję, że wam się spodoba film i zostawicie łapkę w górę, subskrypcję. I co? Wpadajcie na Discorda, link w opisie, jeżeli chcecie pogadać sobie z ludźmi, co też się na tym znają. Zaczynamy! Jesteśmy nad wodą w innym miejscu, ale cały czas w tym samym. E, po prostu tak. Zaskrońce żyją wśród wody. No to wiecie, co to pewnie oznacza. Że jedzą to, co żyje w wodzie. Co żyje w wodzie? Macie pięć sekund na odpowiedź. Dobrze, żaby. Żaby, ropuchy i inne płazy, którymi głównie odżywiają się zaskrońce, rzadziej gustują w rybach. Jeżeli mają do wyboru ryby czy płazy, zawsze wybiorą płazy, więc ci, co mają oczka wodne z rybami, niech się nie boją, że im zaskrońce wyjedzą ryby, bo raczej jeżeli są tam jakiekolwiek żaby, nawet pospolite żaby zielone, które są najczęściej ich łupem, po prostu one wybiorą żaby, a nie ryby. Dlatego jesteśmy tutaj i teraz warto się rozejrzeć najpierw nad pokarmem właśnie, który one spożywają, po to, żeby po prostu upewnić się, czy one mogą faktycznie tu być, bo jeżeli nie ma pokarmu, nie będzie węży. Jeżeli będzie pokarm, będzie woda, będzie ciepło, słonecznie, w miejscach, gdzie można się ukryć, będą zaskrońce. Więc teraz po prostu będziemy szukać.
Oczywiście wybrałem się w poszukiwaniu ich pokarmu, no i jak widzicie, znalazłem trochę ropuch i także żab zielonych, które właśnie głównie zaskrońce gustują, więc wiedziałem, że mogą tu być. Po chwili w okolicach trzcin mignął mi taki czarny ogon, a jak się przyjrzałem, zobaczyłem tam trzy albo nawet cztery zaskrońce, które tak siedziały obok siebie podejrzanie. Na początku myślałem, że to kleptotermia, czyli przekazywanie sobie ciepła nawzajem przez osobniki tych samych gatunków, ale jednak po czasie doszedłem, że są to grupowe gody. Około czterech, nawet pięciu zaskrońców godowało w tym samym czasie, więc teraz widzicie, jak one potrafią godować, czasami po kilkadziesiąt osobników i takie sytuacje się zdarzają po prostu. Warto zwrócić uwagę, że one po prostu świetnie pływają, dlatego woda jest dla nich idealnym środowiskiem.
Patrzcie, ten ma z osiemdziesiąt centymetrów.
siedemdziesiąt osiemdziesiąt, coś takiego, jest naprawdę pokaźny. Samica. Och. Ale takie zaskrońce mogą dorastać do półtora metra i to nawet w polskich warunkach. Parę razy mi się zdarzyło znaleźć takiego dużego. Największy to chyba był metr sześćdziesiąt coś, z tego co pamiętam po zmierzeniu, więc wcale te węże nie są małe, jak niektórzy myślą. Patrzcie na tego pięknego węża. Najpiękniejszy wąż, jakiego widziałem w tym roku. No bo tylko zaskrońca widziałem w tym roku.
Jak widzicie, często ich środowiskiem są po prostu właśnie takie trawy w wodzie, ponieważ wtedy mogą się tam bardzo łatwo ukryć i szybko płynąć.
Jest duża sztuka. Oj, szukałem go. Piękny. Z metr ma.
Zaskroniec zwyczajny to jeden z dwóch występujących w Polsce węży, który jest jajorodny razem z wężem Eskulapa. Składają samice do dwudziestu jaj, jednak przeważnie jest to takie od jedenastu do piętnastu. Widzieliście, jak przebiegają gody. One trwają od kwietnia do końca czerwca, a w lipcu najczęściej lub w sierpniu przychodzą na świat młode zaskrońce, które mierzą około piętnastu centymetrów, raz więcej, raz mniej. Tak naprawdę to nie wiem. Warto też wspomnieć, że nie wszystkie zaskrońce żyją w wodzie, niektóre żyją na łąkach i lasach, gdzie żywią się głównie żabami i płazami, które występują na lądzie w większej części okresu ich bytowania, na przykład ropuchami czy żabami trawnymi, i wtedy te zaskrońce po prostu super czują się na łąkach. Potrafią przybierać wszelakie formy kolorystyczne. Tutaj macie albinotycznego zaskrońca z Polski sfotografowanego w tym roku oraz melanistycznego. Nad brzegiem stawu coś zaczęło mi uciekać spod nóg. Zobaczyłem, że to zaskroniec, który zwinął się w taką pozycję kulki i po prostu trochę się zestresował, więc mogłem do niego podejść na tyle blisko z aparatem i po prostu nie uciekał. Jednak po czasie zaczął się trochę ruszać, więc zdecydowałem się na złapanie go w ręce.
Szczerze mówiąc, nie miałem zamiaru go łapać, ale teraz akurat się przydarzyło. Eee, zaskroniec, ale chociaż to wyszło dobrego z tego, że go złapałem, że widzicie, że nie są to groźne węże. Widzicie, trzymam go na ręce jak najdelikatniej, żeby go jak najmniej stresować. Eee, no i co? To jest dość duży osobnik w sumie. Są przepiękne, patrzcie, ten połyskuje tak na niebiesko. Naprawdę jest przepiękny. I co? Podstawy. Eee, jak odróżnić go od żmii zygzakowatej? Pierwsza cecha, najważniejsza, skronie. Widzimy żółte skronie. Tak one się prezentują. U żmii nigdy nie będzie żółtych skroni. Kolejna cecha to jest brzuch. Jak sobie spojrzymy na brzuch, patrzcie, szachownica. Żmija ma cały czarny brzuch, ale raczej nie będziemy patrzeć wężom na brzuchy. Kolejna rzecz to źrenice. Zdecydowanie źrenice są bardzo charakterystyczne u zaskrońca, są one takie okrągłe, owalne, a u żmii zygzakowatej jest to kocia źrenica, czyli po prostu pionowa kreska, taka pionowa kreska.
Kolejna cecha to jest długość ciała. Zdecydowanie widzimy, jak on się ciągnie, ten wąż. Żmija się tak nie ciągnie, zwłaszcza samice są bardzo, bardzo szybko się zwężają i to jest też taka typowa cecha. No i niby niektórzy podają tą cechę jako głowa, że żmija ma trójkątną głowę i w ogóle, a zaskroniec nie. Ale jak zaskroniec się wkurzy, to naprawdę potrafi mieć o wiele bardziej trójkątną głowę niż jakakolwiek żmija. Więc po prostu to, to jest taka mylna cecha. Ogólnie te podstawowe rzeczy, o których wam powiedziałem. No i oczywiście zygzak będzie u żmii. Istnieje również żmija melanistyczna, jednak ona jest też bardzo, bardzo rzadka i raczej, raczej jeżeli macie obycie z wężami, to nie będziecie mieli problemu, żeby rozpoznać melanistyczną żmiję od zaskrońca. Wydaje mi się, że każdy powinien się z takim spotkać i po prostu nie robić mu krzywdy. Wypuszczamy go. Jeszcze go tylko wypuścimy. Idź ku wolności. No i poszedł. Żegnam.